Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bruz, no witam, witam w dzisiejszym pięknym odcinku oceniania nowego sezonu <laughs> w Rocket League. Wy już chyba widzicie, jaka jest tematyka nowego sezonu. Ale zanim przejdziemy do nowego sezonu, warto zobaczyć dekale, moi drodzy, dekale za poprzedni sezon, które, no widzicie, dostaliśmy za sezon trzynasty złoto, tak, Super Sonica, platynę. I co jest ciekawe z tymi dekalami, co odkryłem na streamie bez sprawdzania jakichś różnych rzeczy, także link do Twitcha oczywiście w opisie, że jak widzicie, ten dekal teraz chociażby się nie rusza, prawda? Sami widzicie, że przed chwilą tak bounce'ował, a teraz nie ma żadnego ruchu. Dlaczego? Ponieważ gdy włączymy muzykę z gry, z samej gierki, widzicie, że teraz coś tam napierdziela, prawda? To jak, Jezus Maria, jak to buja, to jak wejdziemy, <laughs> moi drodzy, na te dekale i wpiszemy sobie S trzynaście, to ten dekal właśnie wajbuje do tej muzy, jak teraz jesteście w stanie usłyszeć. I tak samo jest dosłownie w grze. Także, moi drodzy, grając tym dekalem, mając włączoną muzykę, jesteście w stanie widzieć, no, takie pierdoły. Także ogólnie ciekawy dodatek, same dekale w sobie są, no, w miarę ładne. Ten z Grand Championa jest nawet fajny, nawet fajny, grywalny. No i to tyle, więc coś nowego, coś nowego w gierce, ale moi drodzy, nie jesteśmy tutaj po to, żeby oceniać dekale za poprzedni sezon, a po to, żeby przejść, moi drodzy, płynnym, stepowym krokiem do sklepu z przedmiotami, w którym możecie wpisać kod BRUZUWA, żeby mnie wspierać podczas zakupu chociażby Zygzaka McQueena czy innych pakietów, które wam się podobają, ale przede wszystkim zakupu niczego innego jak Rocket Passa, w którym samochodem jest e, Admiral. Ehm, tak, moi drodzy, co tu dużo mówić, auto wygląda jak połączenie... Właśnie dajcie znać w komentarzu, co wy o tym aucie sądzicie, ale jedno jest pewne. Ma hitbox Dominusa. <laughs> Także moi drodzy, na trailerach dostaliśmy wiadomość, że motywem jest oczywiście świat podwodny, więc nie bez powodu jestem płetwonurkiem. A więc ocenimy sobie, zobaczmy na Rocket Passa. Tutaj mamy Octane Seaweed. Mamy taki oto um, ciekawy dekal, powiedzmy Solid Swimmer, no to jakiś tam banerek. <laughs> um, tutaj jakiś kurwa karpik, prawda, spod boosta. Zaczyna się dobrze. dziesięć dopalacza, to sto kredytów. Przypominam, że jak kupicie Rocket Passa, Edek o tym mówi zawsze na odcinkach, że w którymś tam poziomie Rocket Passa Rocket Pass się zwraca. No jeżeli chcecie zdobywać takie itemki jak ten, <laughs> piłka lekarska połączona z mackami z kalmara. No, to jak chcecie takie dostawać itemki, to polecam kupić Rocket Passa. Takie paintowanie, proszę bardzo, koralowe. Idziemy dalej. Cool Captain, taki napisik. O i moi drodzy, paint do hotshota. Dalej mamy limitowany dekal błazenek, także ja już na przykład wiem, gdzie jest Nemo. pięć procent dopalacza, kapsułka, antenka, w której to <laughs> um, koła, koła Hyper Hum i co ciekawe, są ok, prawda? Lepsze to niż telewizor w kółkach albo inne badziewie, które mieliśmy w poprzednich sezonach, więc jeżeli te kółka byłyby paintowane na czarno, mogłyby być grywalne. Na poziomie trzynastym mamy fajną obwódkę, tutaj e, na poziomie trzynastym w darmowym Rocket Passie kubełek popcornu, jak będziemy obserwować chociażby, co nasi teammateci odpierdalają, to będziemy mogli przekąsić coś. Dekal i to jest fajny dekal, Dominus Rui Medus, e, niezłe Kongo wariacie. sto kredytów, kapsuła, t, Rurka, rurka płetwonurka, Swag Surfer, moi drodzy, Admiral, to, to wiadomo, banner tego auta z Rocket Passa i tutaj dekal do X-Devila. W końcu doczekałem się, ponieważ jest to moje ulubione auto i... Um, Tricasty. Kolejne ciekawe koła, które jeżeli byłyby czarne, to mogłyby do czegoś pasować, więc na razie z kołami nie ma biedy i kolejne auto na poziomie dwudziestym, czyli Mako. Mako i Pomakale. Przód Volkswagena Scirocco, a tył tak jakbyśmy wycięli najnowszą Suprę, ale to tak naciągane trochę. Na poziomie dwudziestym pierwszym mamy malowanie do Macao, które wygląda nie, rodem z Gwiezdnych Wojen, także no gdyby było uniwersalne, może byśmy się nad nim pochylili, ale że tym samochodem będzie grało pięć osób, to tym dekalem dwie. Maska do nurkowania, um, pozdrawiam, ja mam okularki, także jednoczymy się. Banerek, Ice Crack, nie wiem, czy zauważyliście, jest dwudziesty trzeci poziom, a ja wręcz, można by było powiedzieć, w stosunku do poprzednich odcinków speedrunuję ten Rocket Pass, ponieważ na razie jest... Mamy fale, mamy takie, taki finish falowy, fale są fale, jest sto kredytów, mamy zrzut nietypowy, yy, kolejne łółka, kółka, łółka, kółka <laughs> Screamy. Są to nawet ciekawe felgi, znowu gdyby były czarne, grywalne, teraz nawet też patrząc na nie są w miarę grywalne, bo są to zwykłe koła. Czuję się wysłuchany, także... Mamy kolejne malowanie do Mako, które jest zajebiste, które no nie możemy sobie odmówić, że jest piękne. Szkoda, że nie jest uniwersalne, bo jest tylko i wyłącznie do Mako. Jedno malowanie do Octane'a, które też wygląda całkiem, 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 całkiem spoko. Mamy tor do kręgli, prawda? Um, kula daje fula. Kolejny boost, morski rozbrysk. Jest to na pewno... Jest to boost, prawda? Jest to boost. Nie, nie wiem co, nie wiem co naprawdę mogę dodać w tym sezonie od siebie, bo wiadomo, jest to tematyka morska, prawda? Mamy tutaj jakiegoś loda na antence, kurwa. Wiecie, czego też się spodziewać po Psyonixie po trzynastu sezonach? Jakby, jaki, jak, jak miałbym się zaskoczyć, jeżeli ja widzę, że wiadomo, znowu są syfowe antenki, znowu są topery jakieś pojebane, znowu boosty z dupy, a mojego Chestera Badmingtona zjada właśnie jakaś ryba. Więc mamy sto kredytów, kapsuła, kolejny jakiś taki rozbrysk, tak, spod kół. Więc wracając, cały czas śmiejemy się z toperów, śmiejemy się z antenek, ale co by nie mówić, zauważyłem progres w kółkach. Em, dekale też są naprawdę ciekawe, zobaczcie to, to gdybym mainował do minusa, no mistrzostwo świata, naprawdę, mistrzostwo świata. Tylko znowu, <laughs> dostajemy antenkę, którą jest kurwa płetwa, więc ktoś się zapyta, Patryk, no to czego ty oczekujesz po tylu sezonach, przecież wiesz, że muszą coś upchnąć, musi być antenka, toper. No nie wiem, a jakby zamienić topery na naklejki e, na dachu, albo jakieś takie mini fryzurki, takie coś nieinwazyjnego, żeby to nie przeszkadzało, a zamiast antenek, no pomyśleć nad czymś, tak? Chociażby ciekawa wlepka tutaj z boku, jakiś cosik, może własny napis, może coś stworzonego e, samemu sobie, tak jak mieliście w Need for Speedzie dwa tysiące piętnaście, garaż, w którym mogliście na auto nakładać dosłownie wszystko i robić takie zajebiste dekale, może coś takiego, nie? W sensie jest mnóstwo pomysłów i na pewno byłyby lepsze niż Płetwa. Możecie na coś wpaść w sekcji komentarzy, z chęcią poczytam serio wasze jakieś pomysły, no bo możemy zrobić taką małą burzę mózgów, tak jak powiedziałem. Na górze mogłaby być jakaś nalepka, ewentualnie jakieś takie fryzurki, nieinwazyjne okularki, to maksimum, a tutaj po bokach, no też może nawet antenka, z drugiej strony podwójne antenki, na pewno na coś wpadniecie. Ale wracając do Rocket Passa, mamy tutaj taki baner, który jest jednym z ohydniejszych banerów według mnie. E, kolejna kapsułka, e, dekal do Paladina, którym oczywiście nikt nie gra, więc ciężko coś powiedzieć. I mamy Goal Explosion. Mamy Goal Explosion, który jest ładny, który jest fajny. Goal Explosion, mam wrażenie, nie da się zepsuć, więc jest to coś ciekawego. Kolejna, <laughs> kolejna czapka. Nawet, nawet nie wiem, jak to skomentować. Mordę ma jak moja babka od niemieckiego. Toczony metal, zajebisty paint i to jeszcze w darmowym Rocket Passie, także mega mi się podoba, mega fajna sprawa i... sto kredytów, kapsuła, kolejne takie, takie spod kół ryby. <laughs> Tuszol by się na pewno cieszył. Kolejne dziwaczne kółka, które się świecą, w sensie dziwaczne, no są takie klasyczne, ale takie świecące, więc trochę e, tracą w moich oczach. I teraz mój Chester Badminton jest w masce, także już teraz nurkuję. Koła, bez ściemy, bez kitu, niewygodnie mi się siedzi. Nieźle napompowane, jak sztywny git jakiś. Trideco, ciekawy paint, e, dopalacz, banner tego Macao, okej. Kallusus, no e, mgła mózgowa. Taki kolejny dekal, który może się niektórym z was spodobać. Animowany i jest on, co ważne, do wszystkich samochodów, więc to jest spoko. Breakout Kali Current. No mamy tutaj breakouta z jakimiś rybkami, to naprawdę trzeba Psyonix pochwalić, że w tym sezonie trzymają się tematyki. Tutaj mamy faktycznie tematykę, trzymamy się tego, mamy... <laughs> W pierwszym kółku jesteśmy w stanie otworzyć włas, bo drugie kółko już się topi. Zostawcie Titanica. Następny poziom mamy rybie łuski. Mamy taki znowu paint uniwersalny do każdego samochodu. <laughs> Limitowany dekal Kraken. No, mi się osobiście średnio, kurwa, podoba motyw widzenia tych macek, bo dla mnie to w ogóle jest obrzydliwe. Ja na przykład nie lubię owoców morza. Tak na pierwszy rzut oka, to samo mam z pomidorami. Pozdrawiam hejterów pomidorów, jestem z wami. A najlepsi są hejterzy, którzy hejtują pomidory, a jedzą zupę pomidorową i pizzę z sosem pomidorowym. To jestem ja, ja uwielbiam zupę pomidorową, ale sam pomidor ma taką konsystencję, taką kurwa... I ten smak samego w sobie pomidora jest taki... Dobra, wracając, nie podoba mi się ten dekal, kurwa. Aha, wow. Kurwa... A tak dobrze było! No, no dali sobie w palnik, bo... Um, stare, dobre Psyonix. To, to wygląda w ogóle tak obrzydliwe. Przypatrzcie się na to kółko, kurwa. To, To ma jakieś żółte zęby. Do młodszej widowni też takie będziecie mieli, jak nie będziecie ich myć. Więc zapierdalać rano i wieczorem z tą szczoteczką, bo naprawdę dentyści są drodzy. Dobra, pójdźmy stąd. Kolejny dopalacz, Meduza, niezłe Kongo T V, kolejne. Kolejny dekal do Macao, jest on no, ciekawy, ma jakiś taki animowany wzorek. Kolejne koła i zobaczcie, że naprawdę w tym sezonie Psyonix poszło po rozum do głowy i felgi konkretne. Zobaczcie na te fele, przecież to jest jakieś mistrzostwo świata, ale opona? Kurwa, co to jest? Pancernik. O, klub pancernika, kurwa, klikasz w fotelikach, no i co, co to, co to jest za opona? sto kredytów, kolejna kapsuła, pięć dopalacza, spod opon mamy taką perełkę i z nią w ogóle będzie związana ciekawostka później na mapie. Kolejny dekal Biolumin i jest to ciekawy motyw, naprawdę ciekawy. Meduza na przodzie auta i jeżeli sobie zwizualizujemy, że będziemy w taki sposób grali fenkiem i nim jeździli, no to ten dekal wydaje się być naprawdę no, grywalny. Kolejne kółka, które już, no, ten. I mamy, moi drodzy, Goal Explosion. Goal Explosion takie rybkowe, fajne. Mi się podoba, mi się bardzo podoba. Mamy fioletową kapsułkę, no i później już oczywiście paintowane rzeczy z Rocket Passa, które totalnie mnie nie interesują. Znaczy interesowałyby mnie, jakbym miał jakieś czarne kółka, ale e, sprawdziłem i nie mam, za to mam szafranowego, kurwa, meduzownika, więc... E... Więc moi drodzy, zobaczcie, że na tym Rocket Passie nie wiadomo jak nie narzekałem, ale też nie jestem jakoś super przekonany do tego Rocket Passa. Jest to podwodny świat, trzeba pochwalić Psyonix, że trzymają się tematyki, brawa im za to, bo, bo w poprzednich sezonach to naprawdę cienko z tym było, ale czy ten Rocket Pass porywa? Nie. Jednakże patrząc na to, że trzymają się tematyki, jakoś sam w sobie Rocket Pass wydaje się być kompletny. No ale tak jak już powiedziałem, Rocket Pass nie porwał, więc idziemy do nagród turniejowych w tym sezonie, a nagrody turniejowe, moi drodzy, zaczynają się od e, sztucznej szczęki. E, Paladin Scorpion, kolejny dekal do Paladina, beznadziejny, i karnawałowa kaczka. E, zapyta się ktoś, dlaczego karnawałowa? Też szukam odpowiedzi. Octane Jajong, e, Jajong, <laughs> Jajong, Jajong, Jajjing, Pong Ping. Koła Szebler, um, koła Fidż, e, koła Hopal lub... E, koła cyrku Koj, Koit. Co to kurwa są za koła w ogóle? Jakby um, te Hupa lub jeszcze, jakbym był diamentem, może nawet niektórym z was się spodobały, ale ten cyrku Koit, kurwa, co to jest? Heatquake, um, kule spod y, kół. Fishy Frenzy, banerek, y, Subdued, y, dekal, y, uniwersalny do każdego auta i teraz mamy, moi drodzy, boosta, czyli też kulę, która pchnie tego fenka. Hupa lub...
No nie, dobra, te nagrody turniejowe to jakieś ścierwo, ale mamy Goal Explosion. Mamy Goal Explosion, które to wygląda w ogóle, jeżeli są tu starsi widzowie, bardzo serdecznie pozdrawiam, jak logo Sony Ericsson, bo tam była taka zielona kulka, a tu jest oczywiście niebieska. Takie moje pierwsze skojarzenie. Logo Sony Ericsson. Te nagrody turniejowe to, to, to jakiś krab, tak szczerze. Co to w ogóle jest? Podoba wam się chociaż jedna z tych rzeczy, bo tak szczerze, to ja może dla jaj ubrałbym tą kaczuchę, <laughs> kurwa. Ale reszta to taka mierna. Także przejdźmy do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli oczywiście nasze nowe auto w tym Rocket Passie oraz nowa mapa. Sama mapa nazywa się Aquadom Salty Shallows i jak oczywiście do niej wejdziemy, no to widzimy, że jest ona faktycznie podwodna, ale do Aquadoma, tamtego pierwszego, to ona się w ogóle nie umywa. Zobaczcie, że yy, na najwyższych ustawieniach, bo takowe ustawiłem, wygląda to, jakbyśmy byli w upierdolonym akwarium, które nie było myte przez około trzy miesiące. No jakby tu wszyscy nasrali do tego boiska. Ale plusy są tej mapy takie, że jest przejrzysta. Chodzi o to, że widać piłkę, widać rywali, bo niejednokrotnie dostawaliśmy niesamowity krab, na którym nie było nic widać, na którym rywale zlewali się z ziemią, była po prostu mapa sama w sobie niegrywalna. A na tej mapce jest wszystko przejrzyście, bangla, więc to nie jest istotne w sumie dla naszych, znaczy dla naszych, dla graczy takich kompetytywnych, czy ta mapa jest jakaś piękna, tylko czy ta mapa jest grywalna. Także moi drodzy, sama grafika na tej mapie, jeżeli byśmy się jej przyjrzeli, no nie jest to typowy Aquadom, nie jest to Aquadom, który był wcześniej, tylko jest to po prostu mapa podwodna. Tam mamy zatopiony budynek, tutaj mamy jakieś powiedzmy takie budowle, łódka nad nami, ale ogólnie nie ma tutaj jakichś nie wiadomo, nie wiadomo jakich szczegółów. Fajny, te, fajny element na tej mapie to są te szklane takie miejsca, przy których jest setka i takie powiedzmy dziury. No to jest ciekawe. Ale ogólnie ta mapa, tak szczerze powiedziawszy, dupy nie urywa. Co nie zmienia faktu, że jest z nią związane kilka ciekawostek, które wam pokażę. Na streamie podczas przeglądania tej mapy znalazłem trzy ciekawostki, więc wiem już mniej więcej gdzie lecieć i tutaj na tej mapie jest ciekawostka numer jeden, że tak jak wam mówiłem podczas przeglądania Rocket Passa, um, jest ukryta tutaj perła, tylko że ona jest jakby zębem. Nie wiem, do czego to nawiązanie, ale jest tutaj taka pierdoła. Druga ciekawostka znajduje się obok tej kuli, obok tego jasnego światła. W ogóle gdybyśmy się chcieli tu przybliżyć, to kurwa niezłego flesza dostaniecie, także nie próbujcie. Jest tutaj coś takiego jak Jolly Psionics. I co ten napis może oznaczać? Zobaczcie, że tutaj mamy ster, tak? Mamy koło do sterowania statkiem, więc można by było sugerować się, że utonął tutaj jakiś statek, że są tu zgliszcza jakiegoś statku. Moi drodzy, jest to nawiązanie do jednej z map w grze Super Sonic Acrobatic Rocket Powered Battle Cars, ponieważ był to taki... Ta gra to był poprzednik Rocket League'a. Jeżeli ktoś jest wkręcony, to wie, że taka gierka istniała. I jedną z map tej gry był Galeon, a samą mapą był jeden wielki statek, którego nazwa właśnie brzmiała The Jolly Psionics. Więc y, bardzo fajna ciekawostka i...
What the f... I moi drodzy, trzecia ciekawostka jest taka, że tutaj leży kotwica, prawda? Więc na górze, na pewno jest ona do czegoś przyczepiona, tutaj jest łódka, więc może nam tu sugerować jakiś świat nad wodą. I moi drodzy, ciekawostka jest taka, że to dalej jest pod wodą, jakby grafik miał już wyjebane, to jest nieistotne, my gramy na mapie, tak? To tutaj <laughs> nieważne jest to, gdzie są położone <laughs> piksele na tej mapie, albo jak to wygląda, jak już się wyjdzie za nią, ponieważ e, kto kurwa pytał, my kopiemy piłkę i strzelamy gole. Co do samego auta, jest to, moi drodzy, hitbox Dominusa, więc wiadomo, jakie ja mam e, przekonanie, jaki ja mam mindset do tej fury, ale jeżeli byście chcieli zobaczyć jakiś test e, tejże furki, no to dawajcie znać w komentarzu i wydaje mi się, że ja zrobię taki dwupak, że zrobię test tej fury za jakiś czas i oczywiście tej fury z dwudziestego poziomu tego Macao, ponieważ jak dobrze wiecie, jak obserwujecie ten kanał, jeszcze nie skończyliśmy drogi z dwa K z poprzedniego sezonu, która jest naprawdę warta opowiedzenia, bo działo się podczas dążenia do najwyższego celu tyle, że głowa mała, także ocena nowego sezonu to tak naprawdę przerywnik. Także podsumowując, wydaje mi się, że tematycznie ten sezon jest dowieziony w stu procentach. Tematyka oczywiście jest podwodna, mamy, co prawda auta, no wiadomo, że podwodnych nie będzie, ale mamy Rocket Passa, który tematycznie jest napakowany wszystkimi wodnymi pierdołami. Mamy nagrody turniejowe, które no już jakoś nie wiadomo jak tematycznie nie są, ale wiadomo, że to o Rocket Passie najwięcej żeśmy gadali zawsze. Mamy mapę, która jest co prawda brzydka, według mnie jest brzydka, możecie dać znać, co wy sądzicie o tej mapie. Dla mnie jest brzydka i taka no niekompletna, tak jakby grafik niezbyt się postarał. A właśnie, tam gdzieś za mapą jeszcze była tabliczka, ale to dla chcących sami sobie jej poszukajcie na mapie. Tabliczka gościa, który stworzył tą mapę. Wracając, może i mapa jest brzydka, ale jest na pewno grywalna. Przynajmniej na pierwszy rzut oka wydaje się przejrzysta. Jak zagram sobie trochę rankedów, to się wtedy dowiem. Co nie zmienia faktu, że dla mnie w tym sezonie nie ma nic olśniewającego, zaskakującego, a auta są na hitboxie do minusa. Przynajmniej to pierwsze, drugiego to już nawet nie sprawdzałem, bo nie mam najprościej w świecie chęci. Dodam też, że w tym sezonie nie ma jakichś też nie wiadomo jak spierdolonych itemków. Te kółka w miarę były ok, no ta ośmiornica tam ich poniosło, ale porównując to do poprzednich wybryków naszych ulubieńców, patrząc na to wszystko, dałbym ocenę ogólną tego sezonu pięć na dziesięć. Taki totalny mid, że ani nie jest zaskoczone, ani też nie spartane. Nie, spar nie spartana sprawa, nie spaprata, nie spapra. Wiecie, o co mi chodzi. Także moi drodzy, to by było na tyle. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym nowym sezonie. Trzymajcie się cieplutko i widzimy się w drodze do dwa K.